Czy cząsteczka kwasu azotowego 5 HNO3 jest polarna czy niepolarna? Najpierw tutaj zauważę, że cząsteczka taka niezdysocjowana, cała kwasu azotowego 5, to jest bardzo rzadko występująca sytuacja. Dlaczego? Dlatego, że stopień dysocjacji jest odwrotnie proporcjonalny do stężenia początkowego. Zgodnie ze wzorem, że alfa to jest stężenie tych części zdysocjowanych właśnie do stężenia początkowego. I tylko w bardzo stężonych roztworach będziemy obserwować te cząsteczki HNO3 niezdysocjowane. A na maturze w ogóle przyjmujemy, że stopień dysocjacji tego kwasu jest praktycznie 100%. Zatem możemy tutaj rozpatrywać cząsteczkę kwasu HNO3 oraz jon azotowy 5NO3-. Obie te drobiny wykazują strukturę płaską, dlatego że orbitalom walencyjnym atomu azotu przypisujemy hybrydyzację sp2. W jonie azotowym 5 momenty dipolowe wiązań znoszą się wzajemnie i dlatego jon nie ma budowy polarnej. Natomiast w cząsteczce kwasu azotowego 5 pojawia się dodatkowe wiązanie pomiędzy atomem wodoru a atomem tlenu i wtedy momenty dipolowe wiązań nie znoszą się, moment dipolowy nie jest równy 0 i ta cząsteczka wykazuje swoją budowę polarną. Zatem NO3- nie jest polarne, ale HNO3 już jest polarne.